Krzywy, znowu wypadł ci dysk?
Nie, dzisiaj tylko tele. Oczywiście, jak już mam dyskopatię, pierwszy raz się zapewne o tym dowiedzieliście, to dzisiaj nagrywamy teledyski. Nie wiem, jak ja to połączyłem, ale przede wszystkim w intrze do tego nawiązaliśmy.
Siedziałeś kiedyś bez...
Ja...
Wydaje mi się, że kiedyś siedziałeś pełen bólu.
Bez dysku.
Tak, bez dysku.
Bo dysk leżał na podłodze, a on
Ale to był twa-
Rok...
siedział.
ale to był chyba twardy, to wtedy co przegrał w quizie.
H D D.
Słuchajcie, witamy na kolejnym odcinku Quizersów. W każdym razie dzisiaj ja puszczam chłopakom piętnastosekundowe teledyski bez dźwięku, a oni muszą odgadnąć...
Gratuluję wygranej.
Czemu?
<laughs>
Mi?
<laughs> Tak, no
Nie. Ja nie
A oni muszą
przecież jestem
mam, ale ja nie mam pamięci.
odgadnąć
fatalny w muzyce.
Ja nie mam pamięci przecież do tytułów.
twórcę, twórcę i e, tytuł utworu.
No i nazwę, wiedziałem.
Więc dwa punkty za każdą rundę do zgadnięcia.
Gratuluję. <laughs> Gratuluję wygranej.
Ale słuchajcie, to nie...
Nie, zobaczysz, że nie... przegram znowu. Z kretesem.
Uważam, że każdy z tych teledysków albo widzieliście, albo słyszeliście piosenkę.
Ale są to amerykańskie teledyski?
To są... E, to nie, nic, nic polskiego nie ma, zrobimy jeszcze edycję
No to się przekonamy.
Oj, jo!
polską na pewno.
Przekonamy się, <laughs> czy każdy widzieliście.
Ojo!
Ja pewnie niektórych kawałków nie słyszałem nigdy w życiu. Na uszy.
Nie, to są naprawdę
Zobaczymy.
Oni nie rozumieją moich żartów, wychodzę.
bardzo popularne piosenki i też uprzedzam tych, którzy oczekują jakichś wyszukanych piosenek z jakiejś niszy. Nie, takie edycje dopiero będą, póki co sięgamy po mainstream, więc
Mainstream.
Dobra, to lecimy.
lecimy.
Bez głosu.
Tak, bez głosu jest.
A... Dobra. No. Ja mam
Strzelam. Ra- Radio Gaga?
Want to Break Free, ale... Ale...
Daj tutaj bliżej, wszystkim tam nie widać tabliczki.
Jest to Queen,
Tu musisz przed mikrofon, przed
Eee,
ale teraz nie pamiętam.
mikrofon dawać.
macie na pewno po jednym punkcie za
Tak.
Queen.
wykonawcę, ale to Nikodem zgarnia dwa punkty, bo to jest I want to break free.
Okej.
Free, no właśnie, bo on tak rusza. To, to okej, dobra, dobra.
Tak, tak, tak. Dobra, runda numer dwa.
No dobra. To nie jest tak źle, faktycznie.
Nie.
No ale ja nie mam pojęcia, co to za kawałek. Nie wiem, co strzela. Ale nie, bo on wtedy już nie był ten. Nie był taki stary. Wtedy jeszcze. Eee.
Nie wiem, czy to jest to, mam tylko wykonawcę, no ale dobra.
No to ja też mam wykonawcę, tylko bo ten, to jest absolutny strzał. What Do You Mean było wcześniej nagrywane na pewno.
Drake.
Eee, to jest podchwytliwe, to jest, uwaga,
Aha, dobra, okej. Faktycznie. To jest podchwytliwe.
To jest Drake.
to jest dokładnie D J Khaled z Drake'iem, ale zaliczę ci Drake'a.
Drake'em, okej. Ale nie pamiętam.
A to jest piosenka Popstar.
Popstar, okej, właśnie.
To było specjalnie, to było specjalne, bo tam w teledysku występował e, Bieber.
Okej, dobra. Tam był telefon, że niby Drake'a, że nie mógł się dostać.
Tak, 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 tak. Lecimy, runda numer trzy.
Eee.
Piosenkę słyszeliście na pewno.
A...
Coś wam świta?
Niestety nie.
Coś ci to przypomina?
Niestety nie.
Fukaj.
Nie wiem, więc niestety muszę spauzować. Nic mi nie świta. Nikodem?
To nie są ci, którzy chodzą w tych maskach, e, czyli ci producenci francuscy D J-e. E, ma, nie Mouse, to jest...
<clears throat> Wiesz co, no...
Nie, to nie jest Depeche Mode, to jest...
W zasadzie nie wiem, jak traktować to, co mówisz, bo Adam już zrezygnował. Teoretycznie mu podpowiadasz, ale...
Okej, no to... Ale wiesz, o kogo mi chodzi.
Powiem ci tak.
To są ci, którzy w Tidalu między innymi też wzięli udział początkowo w tym projekcie i weszli później w konflikt z Kanye Westem, bo on wrzucił bodajże zdjęcie swojego mm, pulpitu, gdzie wykorzystuje nielegalnie ich sample.
To jest Daft Punk, tak.
Daft Punk, właśnie. No, no ale no niestety bez.
To jest Daft Punk Around the World.
Na razie nadal jeden magiczny punkt.
E, dobra, lecimy dalej. No.
Nie ma co się zastanawiać, no. Spróbujemy.
To nie jest They Don't Really Care About Us, ale dam, że to jest, że to jest to.
Ja też to dałem.
Tam to było robione, tam to było w fawelach brazylijskich kręcone, ale...
Dokładnie samo. M J. M J, they don't really care about us.
To jest M J, macie po punkcie, tytuł jest zły, to jest Black or White.
Black or White, okej.
Okej.
Dobra, teraz kolejna runda.
Tak, tak czułem. Aha. Już wiem. E, była świetna scena w Family Guy'u z tym kawałkiem. Dawnym, dawnym w Family Guy'u. Chyba z drugiego albo trzeciego sezonu, kiedy Chris jest porywany do wnętrza lodówki. Podpowiedziałem ci nieumyśl, nieumyślnie, aha, <laughs> take on me, take on me,
Poważnie? Aha, take on me. Take on me. Take on
Aha.
take on me.
me.
No dobrze, lećmy dalej.
<laughs>
Niech ten quiz już się kończy.
Ja wiem, który to jest kawałek.
Ojej.
No.
Hmm. Hmm. Cały czas mi w głowie Flash and Light brzmi, ale to nie jest to.
Mm, to nie jest to.
Ja wiem, że to nie jest to. Uh, on tutaj odgrywa rolę takiego... <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, ale jest, jest wystrzelany z naboju.
No jak pójdziesz tym... No i to jest trochę nawiązanie do tytułu.
To nie jest Rocketman.
Nie, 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 nie.
<laughs>
To wszystkim to nie jest Elton.
Mm.
Ach. Szlak! Znam to! Tysiąc razy widziałem ten teledysk.
Pamela Anderson też tam gra, jak można było zauważyć.
Ja, no, z Pamelą tutaj widoczną, tak. Ach.
Nie no, nie wiem. Nie, musiałbym strzelać, to jest bez sensu, za dużo piosenek.
Jako że słabiej ci trochę idzie, to ci podpowiem, że ostatnio jadąc na gierkę, no Orlika śpiewaliśmy tę piosenkę, puściłem ją.
O kurde.
Od razu, od razu zacząłeś śpiewać.
To jest wczesny...
Od razu. No. Tam masz zastępczy, weź sobie. Ale witamy w klubie.
A, czyli to nie tylko, nie tylko Adamkowi się przydarza.
Już, już mark- markery zaliczyły hat-trick, bo mi też się kiedyś przydarzyło.
<laughs> Ojej. No dobra, spróbujemy zrobić tak. Ale to...
Co tam zapisałeś?
Nie, no nie wiem. Gold Digger?
Nie, to jest Champion chyba, ale...
Nie, nie, to jest Touch the Sky.
To jest Sky, dobra.
A, to The Sky, dobra.
No jakby
Kurde! Jeszcze się umazałem, no.
nic teraz z tym nie zrobisz, mój drogi. Dopiero później będziemy mogli to wyczyścić. Lecimy dalej.
Oj.
Pokazuję następny teledysk.
Nie wiem, ja nie lubię tego zespołu, więc...
Nie wiem, co to jest za teledysk, bo ja niestety nie oglądam teledysków Coldplaya.
Jest to Coldplay oczywiście.
Pomimo tego, że dużo słucham, to strzelam, no nie wiem, Clocks, ale nie, to jest późniejszy Martin, to jest starszy.
Nie, nie, nie. <clears throat> To jest The, Sci- to jest The Scientist.
Starszy Martin trochę.
Okej.
On tam...
Chociaż...
Cały teledysk jest tak, że on idzie jakby do przodu, akcja się dzieje do tyłu.
Ostatnio to jest X and Y.
Nie będę zdradzał, bo całkiem dobry klip to jest.
Tak. No dobra, cztery.
Czyli Tennant, tak? Po prostu?
No, o, plus minus, tak, no, tak, no da się
No, Nolan sobie zapożyczył koncept z tego teledysku.
Tenet w wersji teledyskowej.
dalej. Przepraszam urażonych, <laughs> ale jeszcze będą dość hardkorowe inne teledyski.
Mogę zaśpiewać, ale... Czekaj.
No, to, to wystarczy, żeby odgadnąć ten teledysk.
Nie wiem, coś z, z Wolfem to było, ale nie wiem co.
A, a tytuł, w sensie wykonawca, nie pamiętasz?
Tele... Nie.
Duck Sauce? Big Bad Wolf?
Tak, Adam ma fulla, no nie wiem jak ci, no, no nie zaliczę ci tego, za mało.
Big Bad Wolf. Nie, nie, osiem. No i dobrze, no.
Jest
Au?
Jest!
osiem, osiem do sześciu, twój pierwszy full.
Pierwszy, jedyny dublet w dzisiejszym quizie!
Tego nie wiesz, zaraz się okaże, że znowu.
Jest!
Dobra, lecimy dalej.
No dobra, drugi. <laughs>
Musiałem też jakieś łatwizny, aczkolwiek niekoniecznie wszyscy mogą wiedzieć.
Queen Bey.
Beyoncé oczywiście. Adam wiem, wiem, że ma, więc...
Ale ja nie wiem, czy tytuł piosenki.
Ale, ale widzowie, kolego.
Nie, na pewno masz dobrze.
Znaczy są dwa tytuły, ja zaakceptuję oba, no.
To jest chyba If You Like It, nie? Then you should have put a ring on it, that I, if you like it.
Put a ring on it, no Single Ladies. No ale to jest Single Ladies w nawiasie
Single A. Dobra.
Tam jest Put Your Ring, więc
put a, put your ring on it.
Ja nie chcę, ja nie chcę punktu.
no to mogę ci dać.
Ja mam tylko jeden za Beyoncé, bo ja nie wiem, ja zapomniałem, że się nazywa Single Ladies.
No okej, dam ci jeden, dam ci jeden, no jeden, no jeden max, no bo...
Big Bang.
E, czyli jest dziesięć siedem, lecimy dalej.
Tak jest.
A to mam ochotę zacząć śpiewać, jak widzę ten klip.
Dobra, a jeżeli teraz nie będę miał kompletu, to będę zawiedziony sobą, bo jak ja nie oglądam teledysków, to akurat ten w liceum oglądałem.
Czekaj.
No, pokaż.
A to nie jest In the End? Linkin Park?
Jeden z was ma fulla, jest to Adam. To jest In the End. It starts with one thing.
Tak.
I don't know why.
Okej, ale Numb jak leci?
I've become
Become so
Um,
so numb. I tam jest inny teledysk, taka dziewczyna jest, a oni śpiewają w kościele.
numb.
Dobra, dalej.
Wiecie, zapomniałem, jak się nazywają, czekaj.
Nie, no jak <laughs> możesz nie wiedzieć?
<laughs> Czekaj.
Nie.
<laughs> Zapomniałem, jak się nazywają, czekaj, daj mi chwilę. E...
Wokół ciebie jest podpowiedź nawet.
A.
Oh, no nieźle, tego się nie spodziewałem. <laughs>
Dobra. One Direction, One Way or Another.
Tak, One Way or Another.
Bardzo dobrze.
One way or another, I'm gonna find you.
Macie obaj fulla, czyli cover Blondie.
I'm gonna get you, get you, get you, get you.
Oczywiście to jest lepsza wersja niż ta Blondie.
Nie jest lepsza.
Trzeci full.
Nie, no blond...
Nie, tylko, tylko One Direction.
Trzeci full, jeszcze trochę będzie mocny, tak jak u Waldka. Nie, przepraszam, u
<laughs> Liczycie dobrze punkty?
Tak.
Dobra, dalej.
Ferdka. Ferdka. Dobra, spróbuję.
Ja nie wiem. Nie, nie znam tytułu.
Um, Maroon five, She Will Be Loved?
Maroon five, ale nie wiem.
Adam kolejny full. A ty jeden punkt.
Ja, ja nie mogę, co za shit.
Mówiłem, że wiem dokładnie teraz.
I chyba mamy punkt, punkt przewagi teraz.
No bo to są, to są bardziej Adama klimaty muzyczne.
E, po stronie Nikodema.
trzynaście mam.
Dobra, dalej. <laughs>
Okej. No.
Um, no tylko problem jest taki, że ja nie wiem. Um, nie, kawałek wiem, ale ja nie wiem, jak się nazywa ten <laughs> wykonawca, serio.
Który to kawałek? Lonely Island. Mother Lover.
Um, Mother Lover.
Tak, to jest Lonely Island. Dwa punkty dla Nikodema. No jeden, no.
Jeden. Cóż zrobić?
Za J T niestety nie mogę nic dać, no.
Absolutnie to rozumiem. Co dalej?
Dobra, <laughs> Teraz dobijamy w twoje klimaty.
E,
W sensie inaczej. Niekoniecznie twoje, ale ty mi ten teledysk pokazałeś, więc trochę takie...
e, czekaj. Tylko zapomniałem, jak się nazywa, czekaj.
E, jeden z najbardziej kontrowersyjnych teledysków chyba zeszłego roku.
No, jakoś tak. Um,
A świetna piosenka też przy okazji.
to idzie. Jezus, zapomniałem.
No dwa, dwa tytuły. Dwa tytuły akceptuję.
Aaaa! Jak to idzie?
Adam, podpowiem ci, że ten gość gra na Openerze bodajże pierwszego dnia w czwartek chyba.
A ja nie wiem, jaki jest line-up. <laughs> Nie wiem nic. Nie wiem nic, więc mi nie, nie pomożesz mi niestety.
Jest chyba główną gwiazdą tego dnia.
Cicho!
Dobra, coś
Cicho, bo mi...
Ty też nie...
strzelę.
Aha.
Ja wiem, jak się nazywa gość, tylko zapomniałem tytułu. Czekaj, a przecież tysiąc razy...
Ja mo- mogę jakoś podpowiedzieć odnośnie tytułu, ale nie zrobię tego.
Nie zrobię tego. Oddaj mi różdżkę tą.
Mm.
I know, um, a, a,
<laughs> No.
Aj, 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 aj.
No kolego, kolego, czas się kończy.
Tell me what you need, I'll be on my own.
No dobrze tam lecisz, mniej więcej ci powiem.
To ja sobie napiszę coś w takim razie.
<laughs> Ale niekoniecznie jest to tytuł.
A je zawiera się w tym ty tytuł, czy nie?
Mm-mm.
A to nie ma sensu wpisywać nawet, bo ja tylko to kojarzę.
Ale tam chyba jakby poleciał Daj, to wydaje mi się, że ten tytuł jest zmieniany. No. Nie no, muszę ten.
Nie, bo czekaj, daj mi sekundę.
<laughs> Ale to będzie beka, jak pokażę moją tabliczkę.
Jest taki kawałek, który się nazywa Devil's Whisper i on mi się ca- wiem, i on mi się cały czas z tym kojarzy.
To nie jest to.
A. Nie, no nie wiem. A, wiem! Jest! Dobra.
O kurde, ale przyszło i to jeszcze to najbardziej oryginalny tytuł.
Jest! Jest!
Tak, Lil Nas X, Montero, ewentualnie Call Me
Montero, Lil Nas X.
A mi się wydaje, że to jest Pusha T Desire.
By Your Name. <laughs> Nie, nie. Dobra, dalej.
Okej.
Kończymy powoli. Piosenkę znacie na pewno. Teledysk niekoniecznie. Aczkolwiek według mnie
No nie wiem, ja mam tylko jedno skojarzenie z tym, ale nie wiem, czy poprawne.
nic nie powiem.
Zapiszę. A no, zapisał już?
Nie, ja nie, ja nie mam, nawet nie mam co zapisywać, bo ja, ja tego nigdy na oczy nie widziałem.
Tyler, the Creator dałem, bo to jest to jest mniej więcej ten klimat.
Nie, to jest Tame Impala, The Less I Know, The Better.
Okej.
O kurde.
Musiałem też mój klimat wprowadzić, taki bardziej insight.
Ale grubo.
E, dobra, mm, dalej.
Mm. Jezus, napisałem Pusha T.
No dobra.
To jest nowy kawałek, kurde.
No nie taki nowy.
Znaczy nie taki nowy, no, ale nie pamiętam tego tytułu. Ja niestety, ale dość dawno odszedłem od słuchania tamtejszej sceny. No, jest oczywiście Kendrick Lamar, ale tytułu nie znam.
Mhm.
Aha, ty jeszcze zapisujesz, przepraszam, no ja sobie...
Eee...
No, Kendricka to Adam ma akurat zapisane, no.
No wiadomo, no. Tytuł... On jest taki... Nie wiem, czy to nie jest y, jakiś wyraz dźwiękonaśladowczy.
Mm.
Nie? Coś z pub? To nie było...
Dobra, nie wiem. Compton to nie jest to. To jest nowszy kawałek. E, obojętnie, niech coś będzie.
Jak to się nazywa?
Bitch. Be humble.
Be Humble.
Be humble, okej, okej.
Humble, humble.
Aha, dobra, okej. No
Okej.
Że po punkt po punkcie.
dobra, jeden punkt przynajmniej dla Kendriczka.
E, nie wiem, ile jeszcze jest przykładów do końca, ale zmierzamy do końca.
Chyba ostatni. Sądząc po timeline'ie.
Chyba ostatni.
Nie wiem, e, czy to jest to. Nie, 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 nie znam w zasadzie tego teledysku.
Ja też nie. Backstreet Boys, Everybody?
E, Backstreet Boys, Weren't You Back? Everybody, no.
Haha.
Everybody.
Everybody. Yeah, yeah.
Yeah.
Ale wygrałem chyba i tak, nie? Chyba tak.
Tak, wygrałem.
Wygrałeś, wygrałeś. Tak jak ci mówiłem na początku.
Ale niewiele, widzisz? Okazało się, że, że jest dwa punkty chyba tylko.
No, coś tam jednak, coś tam jednak umiem skojarzyć, ale no to nie jest moja dziedzina, więc...
Dajcie znać, jaki dla was był poziom.
Mi się bardzo podobało. Chętnie bym wziął udział w drugiej e, rundzie tego.
No to może jeszcze będzie, jeżeli wam się spodoba i dacie dużo łapek w górę, o które bardzo prosimy.
Dokładnie. To od was zależy.
No to może zrobimy wersję polską. O.
Może. To ja zrobię wtedy lat dziewięćdziesiątych klasyków, typu e, Kasia Klich.
O nie.
E, ty będziesz pamiętał, ty będziesz pamiętał, na pewno.
Już widać.
Te wszystkie takie bratanki i tak dalej.
Może, może.
Dobra, do zobaczenia. Dzięki, że byliście razem z nami.
<laughs> Dziękujemy, pa.
Hej.
Siema, hej!